Mam nadzieję, że to milowy krok dla naszego miasta, to krok po zakończeniu oczywiście inwestycji, który przeniesie miasto Sosnowiec na ten poziom, na którym powinien być, do 200-tysięcznego dużego miasta, które realizuje zadania nie tylko z zakresu kultury, oświaty, transportu i wielu, wielu innych, bo miliony złotych wydajemy na te zadania. Jak Państwo wiecie, budżet inwestycyjny miasta Sosnowca na ten rok to około 200 milionów złotych, ale również to, o czym mówię, jeżeli chodzi o kulturę, rekreację i sport, bo takich obiektów w naszym mieście brakuje i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że za 3 lata, gdy będziemy ten obiekt wspólnie otwierać, powiemy, że już nie, że już Sosnowiec jest na tym poziomie, na którym powinien być od dawna.